Kuriozalny wpis Waldemara po finale Rolnika oburzył wszystkich. Głos zabrała nawet produkcja. Takiego komentarza po finale Rolnik szuka żony nie spodziewał się chyba nikt. Waldemar z 10. edycji na swoim profilu na Instagramie podsumował wydarzenia z ostatniego odcinka 11 sezonu i zszokował wszystkich. Nawet produkcja programu TVP nie mogła przejść obojętnie i opublikowała komentarz pod wpisem Rolnika. Waldemar z 10. edycji Rolnik szuka żony opublikował w mediach społecznościowych nowy wpis i zaskoczył chyba wszystkich. Jeden z najbardziej kontrowersyjnych uczestników w historii programu postanowił podsumować wielki finał 11 sezonu, który jego zdaniem nie był tak emocjonujący, jak ten z jego udziałem. W komentarzach rozpętała się burza, a internauci nie ukrywają swojego oburzenia. Również produkcja Rolnik szuka żony skomentowała wpis Waldemara. Produkcja Rolnik szuka żony zareagowała na wpis Waldemara po finale 11 edycji. W minioną niedzielę zakończyła się 11. edycja Rolnik szuka żony. W ostatnim odcinku widzowie dowiedzieli się, jak potoczyły się losy wszystkich uczestników, którzy szukali miłości w hicie telewizyjnej jedynki. W wielkim finale nie zabrakło naprawdę wielkich emocji, które wywołał m.in. Sebastian, który zdradził, że po zakończeniu relacji z Kasią, spędził kilka dni z Patrycją, a później urwał z nią kontakt. Fani programu z ostatniego odcinka dowiedzieli się również, że Adam po zerwaniu z Wiktorią ogłosił nowy związek. Po emisji finału Rolnik szuka żony fani ruszyli z komentarzami. Głos postanowił zabrać również Waldemar, który wystąpił w poprzedniej edycji programu. Rolnik postanowił porównać finał 10. sezonu z finałem 11. edycji i uznał, że tym razem zabrakło emocji.
Niestety, rolnik uważa nawet, że również w kolejny, 12. sezonie nie będzie tak emocjonująco, jak w 10. edycji z jego udziałem. Waldemar wywołał burzę swoim wpisem po finale Rolnika i nawet Nikola nie wytrzymała i opublikowała dosadny komentarz na Instagramie. Wielu fanów programu nie mogło uwierzyć, że Waldemar mógł napisać takie słowa, które zaskoczyły również produkcję hitu TVP. Okazuje się bowiem, że pod wpisem Rolnika produkcja również opublikowała krótki i wymowny komentarz. Przypominamy, że Waldemar wziął udział w jubileuszowej edycji Rolnik szuka żony i rzeczywiście dostarczył widzom sporą dawkę emocji. To właśnie on był bohaterem afery, która wyszła na jaw w trakcie nagrań programu. Produkcja musiała zareagować, gdy okazało się, że poza programem utrzymuje kontakt z tajemniczą kobietą. Ostatecznie rolnik postanowił zakończyć tę relację i wytłumaczył się przed swoimi kandydatkami. Waldemar od samego początku nie ukrywał, że jego faworytką jest Ewa i to z nią chciał stworzyć związek. Dziś wiemy już, że im nie wyszło, a w finale Rolnik szuka żony doszło do rozstania i awantury Waldemara i Ewy. Również w finale okazało się, że po zakończeniu znajomości z Ewą, rolnik znalazł swoje szczęście u boku innej kandydatki. To właśnie w finale Rolnik szuka żony okazało się, że Waldemar i Dorota są parą.